Oglądam prostrację. A tu Leon.
A nie zauważacie takiego czegoś, że Blondino jest trochę jak takie dziecko 10-letnie, które się zabierze nad morze?
Leon, patrz tu, patrz. Kamera. Ty lubisz kamerę, tak.
No przecież ja nie mam co na siebie włożyć.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie, mam tutaj dwa koty, bo <laughs> nasze koty mają parcie na szkło. Oprócz Jasia, bo Jasiu już jest starszym kotkiem i on nie lubi, jak dużo się zmienia. Leonku, czy mógłbyś pójść za mnie? Chodź, pójdziesz za mnie. A dzisiaj witam Was w podsumowaniu miesiąca, czyli we wrap-upie. Tym razem jest to oczywiście wrap-up listopada. Listopad był takim w sumie ponownie średnim miesiącem. Październik również był dla mnie dosyć średni. To wynika z różnych rzeczy, natomiast tutaj myślę, że główną taką przyczyną tego, że nie przeczytałam aż tyle, był fakt, że miałam tydzień z tajfunami i trochę mnie to blokowało w czytaniu, bo myślę, że sięgałabym po nieco inne książki, gdyby nie właśnie to moje wyzwanie. I zacznijmy sobie od dwóch książek, z której to jedną już sprzedałam, a drugą nie mam zielonego pojęcia, gdzie jest. Ona powinna gdzieś być w mieszkaniu, bo jeszcze jej nie sprzedałam, ale nie wiem, gdzie ją położyłam. I pierwsza książka to jest Ex-Hex, czyli powieść, którą w sumie czytałam z polecenia mojej koleżanki i przyjaciółki Weroniki, która to właśnie bardzo polecała. To jest romans zachowany trochę w klimacie właśnie czarownic, takiego sabatu, bo mamy świat, w którym są te czarownice i nasza główna bohaterka, gdy była młodsza, rozstała się z pewnym chłopakiem i rzuciła na niego w żartach klątwę. Jak się okazuje, ta klątwa była bardzo, ale to bardzo prawdziwa. I to jest taka książka, która no nie do końca mi się podobała. Jej mam wrażenie, że naprawdę dużo brakowało. Sam zamysł był naprawdę przyjemny, w sensie bardzo mi się jakby spodobało to, bo mi się mocno to kojarzy z jakimiś filmami, z czymś, co bym sobie puściła, żeby się trochę rozluźnić. To jest powieść, którą się bardzo szybko czyta, także to z tych takich plusów. Z minusów samo poprowadzenie historii nie do końca mi pasowało. Bohaterowie niezbyt mi odpowiadali, to znaczy oni no nie zżyłam się w żaden sposób z nimi. Mam wrażenie, że trochę im brakowało charyzmy. No i koniec końców nie myślę w ogóle o tej książce. A po trzecie, sama oś fabularna nie do końca do mnie przemawia. Też fakt, że tam jakby była erotyka wsadzona i moim zdaniem niezbyt dobrze to było ograne, w sensie brakowało tam może takiego dopasowania. Pewnie kojarzycie książkę The Secret Society of Irregular Witches, tam też mamy właśnie scenę erotyczną i tam ona, mam wrażenie, że naprawdę bardzo mocno pasuje, bo jest napięcie między bohaterami, to jest trochę tak, wiecie, prowadzone po stopniach i mam wrażenie, że trochę właśnie ja miałam nadzieję, że Ex-Hex będzie tym tajnym klubem nietypowych czarownic, a niestety właśnie tak się nie stało i stąd moje rozczarowanie.
I druga książka, której również już tutaj nie mam, to jest The American Roommate Experiment, której sobie słuchałam w aplikacji Woblinku w związku z akcją czytaj.pl. W zeszłym roku tak słuchałam The Spanish Love Deception tej autorki. No a w tym roku zdecydowałam się na coś, co bardzo polecała moja koleżanka Marta Antley na Instagramie. I to jest historia dwójki bohaterów, którzy jednego dnia trafiają do mieszkania swojej kuzynki i przyjaciółki. No i nasza główna bohaterka dzwoni na policję, że ktoś jej się chce włamać do mieszkania, ale to w sumie nie jest jej mieszkanie, bo w jej mieszkaniu zapadł się sufit. No i oni postanawiają od słowa do słowa zamieszkać ze sobą i spróbować, jak to będzie. To jest książka, która, tak jak The Spanish Love Deception, takim moim głównym zarzutem był fakt, że ta książka była za długa, jak na romans. Tak tutaj moim głównym zarzutem jest to, że jest absolutnie okropnie zbudowana pod kątem scen erotycznych. I to jest taka rzecz, która mi się najmniej podoba, dlatego że Leon siedzi na oparciu sofy i na mnie jednocześnie. Nie może się zdecydować. I tam po prostu te sceny erotyczne to była jakaś makabra. Scena pod prysznicem obrzydliwa. To znaczy, to nie chodzi o to, że ja mam jakieś problemy w związku z takimi scenami, tylko ona naprawdę była po prostu obrzydliwa. Co więcej, używanie słowa majteczki w kontekście erotycznym, kiedy czytamy o książce już dla dorosłych, absolutnie nie. Jakby, no tak to strasznie nie pasowało. To raczej nie jest kwestia tego, że to był audiobook, bo tak jak mówię w The Spanish Love Deception bardzo mi się te sceny erotyczne podobały, a też słuchałam jej w formie audiobooka. No a tutaj ewidentnie coś między nami nie zagrało. Też niezbyt mi się podobało to, że ci bohaterowie, oni udawali trochę głupich, to znaczy był ten takie zagranie, którego ja nie znoszę w powieściach, czyli o nie, my do siebie nie pasujemy, nie będziemy razem. Kiedy wszyscy dookoła wiedzą, że nie będą razem. Bo on jest tym złamanym, on jest tym popsutym, który nie może mieć dziewczyny, bo to będzie dla jej zła, a kończy się tak, że w sumie wiadomo, że przecież będą razem, tak? Bo to jest romans i no ja nie lubię, jak się robi z czytelnika takiego idiotę. A trochę właśnie się tak czułam, słuchając tego audiobooka. Także dla mnie to było nie, ale wiem, że wiele osób bardzo lubi tę autorkę i wiem, że wiele osób lubi te powieści. Także może ja jestem w mniejszości i myślę, że mimo, że miałam trzecią książkę tej autorki, czyli The Long Way, to nie będę jej czytała. Kolejna książka to jest memuar, którego zaczęłam w ogóle słuchać w październiku, jeszcze jak wracałyśmy z krakowskich targów książki razem z Izą w samochodzie. I było to bardzo fajne doświadczenie, bo pierwszy raz w życiu jakby słuchałam z kimś audiobooka, także autentycznie dwie osoby były zainteresowane. No i tutaj mamy historię, memuar, czyli wspomnienia kobiety, która opowiada o swojej relacji z mamą, która zmarła na raka. Dużo jest tutaj też o jedzeniu, jest to raczej smutna książka i fakt, że na początku jest bardzo dużo jedzenia i ja byłam trochę w szoku, z samym tym zagraniem, no bo jednak nie spodziewałam się, że w memuarze może być aż tyle o żywności. A jednak to ma bardzo dużo znaczenia dla późniejszej historii, bo odnosi się to też do tego, że ta mama tak bardzo lubiła gotować, tak wiele potraw bardzo lubiła i radość sprawiało jej spożywanie ich, a w związku z chorobą miała tak duże wypryski w jamie ustnej, że nawet nie mogła swoich ulubionych potraw jeść i kończyło się, wiecie, no jak to niestety bardzo często się kończy, czyli na jakichś nutri-drinkach. Bardzo mi się ta książka podobała i myślę, że wystawiłabym jej 5 gwiazdek, gdyby nie jedna rzecz, czyli chaos, który się niestety wkradł do powieści, bo mam wrażenie, że w wielu momentach my trochę oczywiście my wiemy, że ta mama umiera, natomiast bardzo przeskakiwaliśmy między tymi momentami bardzo bliskimi śmierci i tymi jeszcze na początku choroby. Domyślam się, że to może była kwestia pokazania nam różnicy między początkiem a końcem, tym jak zmieniało się podejście głównej bohaterki, ale mam wrażenie, że nieco lepiej bym tę książkę odebrała, gdyby jednak to było budowane chronologicznie. Także tutaj dla mnie to jest taki mały minus, ale mimo wszystko bardzo Wam tę książkę polecam. Jeżeli chodzi o memuary, to na pewno dużo bardziej mi się podobała niż Cieszę się, że moja mama umarła. Mimo że do Cieszę się, że moja mama umarła mam bardzo taką... Bardzo doceniam, że ta książka powstała, bo ja się wychowałam na iCarly i uwielbiałam iCarly. I dlatego jakby tam no też mocno przeżywam tę powieść, ale tutaj jest coś takiego też w stylu autorki, co mnie przekonało do siebie najzwyczajniej w świecie. Także bardzo Wam polecam i myślę, że jest na pewno warta przeczytania. Kolejna książka to jest Życie marionetek, czyli premiera właśnie zeszłomiesięczna. Powieść moja trzecia lub czwarta powieść C.J. Kluna, którą miałam okazję przeczytać. To jest oczywiście autor Domu nad Błękitnym Morzem, którą to ja czytałam w języku angielskim. Życie marionetek jest jego najnowszą powieścią tak ogólnie, bo ona została właśnie wydana w oryginale w tym roku. Jest to historia, która nawiązuje trochę do Pinokia i trochę do Walliego. I wiem, że wiele osób nie lubi Pinokia, bo dla wielu osób mam wrażenie, że to jest bardzo straszna bajka. Natomiast mam wrażenie, że z tego Pinokia to tak no, mało było wybrane. Sam fakt, że powiedzmy był ojciec, który chciał mieć zawsze syna, no i trochę tutaj zamieniliśmy się, bo ten syn jednak jest człowiekiem, a tamto był marionetką. No a jeżeli chodzi o kwestię Walliego, no to chodzi tutaj o to, że trochę pozbyliśmy się ludzi. Ludzie zaginęli, w sensie zginęli, a nasz główny bohater jest w sumie ostatnim chyba reprezentantem tego gatunku i my poznajemy jego losy. Okazuje się, że on żyje właśnie z taką dwójką, z tatą, który oczywiście też jest robotem, który był twórcą robotów, tak jak to w Pinokiu, gdzie tata też był właśnie Manufakturem. <laughs> I tutaj on wychowuje się tutaj w tej powieści razem z dwójką robotów, z czego jeden jest robotem Roombą. I stąd w ogóle był pomysł autora na tę powieść. Czyli on kiedyś popatrzył na swojego robota Roombę sprzątającego tego, co jeździ po domku i tak się zrodził pomysł na tę powieść. Więc mamy takiego robota Roombę, który jest trochę głupiutkim, trochę takim uroczym dzieckiem, które się zatrzymało na wieku 5 lat, a jest dużo, dużo starszy. I mamy pielęgniarkę do zadań specjalnych, która jest siostrą Ratched, więc tutaj sama nazwa też wskazuje trochę, jaki ona będzie miała charakter, bo ona musi włączać sobie empatię. Jak wyłącza tę empatię, to w ogóle jest chamska. Wspaniała książka, bardzo mi się podobały dialogi i wielokrotnie nad nią parskałam śmiechem, także chyba jeszcze mi się to nie przydarzyło właśnie przy książkach tego autora, ale tutaj jest idealne wyważenie między właśnie tymi śmiesznymi fragmentami, a tymi smutnymi, tymi, które skłaniają do myślenia, bo jednak T.J. Klune ma to do siebie, że on pisze bardzo poruszające książki i tutaj naprawdę mam wrażenie, że zrobił świetną robotę spośród wszystkich książek tego autora. To jest moja ulubiona, bardzo dobrze ją wspominam, wystawiłam jej 5 gwiazdek w ogóle bez żadnego... Nawet się nie musiałam nad tym zastanawiać. Także wspaniała książka, bardzo Wam ją polecam i mam nadzieję, że więcej osób będzie ją czytało, bo wiem, że Dom nad Błękitnym Morzem miał bardzo dużą taką... Wiele osób tę książkę czytało, dużą promocję, no a inne to tak różnie. Także ja Wam bardzo polecam. Naprawdę niesamowicie mi się podobała i no nie da się ukryć, że nawet pod koniec to się popłakałam. <laughs> Także to wiele mówi. Kolejna książka to Jak Moon Fuentes zakochała się we wszechświecie. I to jest książka, którą czytałam z polecenia Anny bestsellerki, bo ona była bardzo nią zachwycona, bardzo jej się podobała. I postanowiłam, że w sumie to ja też teraz czegoś takiego potrzebuję. Niestety ja się trochę z tą książką męczyłam, bo czytałam ją tydzień, a raczej takich powieści nie czytam aż tak długo. Jest to historia bliźniaczek siostry Moon i Star. Jest to oczywiście nawiązanie do gwiazd i do księżyca. No i Star jest bardzo znaną influencerką, która dużo mówi o religii, a jej siostra nie wierzy, no nie wierzy w ogóle i co więcej uprawia tarota, co tak się mówi, stawia tarota. Więc ona ma, no w całkiem inną stronę poszła i nie jest w żaden sposób popularna. No może tam jej takie tajemnicze rzeczy są, ale to tak nie będę Wam więcej zdradzała. I one razem jadą w trasę właśnie związaną z tym, że Star jest tak bardzo popularna, trasa, która jest związana z fotogramem, czyli oczywiście nawiązanie do Instagrama. I nasza główna bohaterka poznaje chłopaka, właściwie dwójkę braci, którzy to stają się jej love interest. No i trochę się uczy o gotowaniu, więc tutaj o gotowaniu też dosyć sporo jest.
Jest to przyjemna książka, na pewno jest jak najbardziej taka, mam wrażenie, że trochę inna wśród innych młodzieżówek, bo tutaj bardzo mi się podobał ten dysonans i to, że my zwracaliśmy bardziej uwagę na Moon i to Moon była tą najistotniejszą, bo też no, całe życie była tą gorszą i bardzo mi się podobał sam zamysł na pokazanie konfliktu z matką. Uważam, że naprawdę jest to potrzebne w młodzieżówkach, bo myślę, że są osoby, które są młode i właśnie coś takiego przeżywają w własnym domu. Także pod tym kątem jak najbardziej. Ale nie do końca mi się podobało zachowanie głównych bohaterów, to znaczy nie ze wszystkim się zgadzałam. No i też nie ukrywam, że nie za bardzo mi się podobało zakończenie. W sensie ja bym chciała, żeby to się jednak trochę inaczej zakończyło, ale to może jest po prostu kwestia tego, że ja po prostu lubię bardziej dramatyczne wydarzenie na sam koniec powieści. Ja jestem fanką takich zakończeń, a tutaj tego nie doświadczyłam. Myślę, że młodszym osobom może się bardziej spodobać. Dla mnie była w porządku, ale myślę, że dużo nie będę o niej wspominała, nie będę do niej wracała myślami. Przejdziemy sobie teraz może do trzech książek, które przesłuchałam w audiobooku i które ostatnio tworzą trochę moją codzienność, bo oczywiście chodzi o Brandona Sandersona i jego serię Z mgły zrodzonego. Przesłuchałam trzeci tom, czyli zakończyłam podstawową trylogię Ostatniego Imperium. Kolejnych tomów akcja rozgrywa się lata, lata później, wieki wręcz później, po wydarzeniach z zakończenia właśnie Studni Wstąpienia. Przeczytałam właśnie dwa pierwsze, ma być w sumie ich chyba 5, więc jeszcze dwa przede mną, a trzeci się, z tego co wiem, to pisze. No i tak, jeżeli chodzi o Bohatera Wieków, to trochę ta książka jest nudna. To znaczy, jak ja na nią patrzę z perspektywy czasu, a byłam bardzo skupiona w trakcie słuchania, to mam wrażenie, że naprawdę mało się działo w samej powieści gdzieś tam, powiedzmy, do tego zakończenia, które bardzo mi się podobało. Naprawdę zakończenie miodzio, dla mnie idealne, nie mogłam sobie lepszego wymarzyć. Natomiast muszę obiektywnie powiedzieć, że to nie było najlepsze, co przeczytałam, jeżeli chodzi o fantastykę. Jednak z całej tej podstawowej trylogii to ten pierwszy tom najbardziej mi się podobał, bo to też było takie wprowadzenie, nie było aż tyle o tej polityce, bo tak jak ja bardzo lubię wątki polityczne w książkach, tak mam wrażenie, że trochę niestety Sanderson ich zrobił za dużo i to się aż zrobiło w pewnym momencie nudne, bo ciągle powielaliśmy to samo. No i tak jak mówię, gdzieś mi brakowało, wiecie, tego, co ja w Sandersonie najbardziej lubię, czyli relacje między bohaterami, bo tutaj, no tak jak mówię, dużo było o wszystkim dookoła, a nie do końca o relacjach bohaterów. Także dziś mi czegoś zabrakło, wystawiłam 3,5 gwiazdki i niestety muszę przy tym pozostać, bo muszę być czasami niemiła dla Sandersona. Natomiast mimo wszystko, no ja bardzo lubię Ostatnie Imperium. To znaczy, wiecie, jak tak patrzę całościowo, to naprawdę świetnie się bawiłam, chociaż nie ukrywam, że Droga Królów jednak w moim sercu jest dużo, dużo wyżej. Natomiast jeżeli chodzi o prostsze, coś prostszego na początek z Sandersonem, to na pewno Z mgły zrodzone, bo Droga Królów no, jest dużo, dużo trudniejsza. No bo też ze względu na to, ile tam jest, mam wrażenie, że tam jest więcej postaci i więcej wątków.
które trzeba ogarniać niezależnie, bo one się późno łączą. No i tak jak mówię, później sięgnęłam po Stop Prawa i po Cienie Tożsamości. To są książki już dużo, dużo krótsze, natomiast to, co one mi przypominają, słuchajcie, to są książki Michaela Sullivana, czyli pierwszy tom, nigdy nie pamiętam, jak się nazywa, chyba Śmierć Dulgarf. I ja słuchałam sobie tych książek w tym roku, wcześniej w tym roku. Bardzo są podobne właśnie tym, że mamy tutaj bohaterów, dwójkę bohaterów, oni bardzo do siebie nie pasują, bo jeden jest złolem, drugi jest trochę taki, wiecie, bardziej poukładany, trochę w życiu przeżył. Jak się okazuje, oni w ogóle spotkali się w bardzo w niecodziennym anturażu. Co więcej, ta ich przyjaźń też, no, normalnie by się nie zawiązała, a jednak są najlepszymi przyjaciółmi. I oni rozwiązują różne rzeczy, trochę próbują sprawić, żeby ten świat, który pozostawiła Win w poprzednich tomach, był dalej dobrym światem. Natomiast no, nie do końca zawsze im się to udaje. Bardzo mi się to podobało. Naprawdę pod względem rozrywki super. Ale czegoś brakuje w tych książkach i ja nie jestem w stanie powiedzieć czego. Czy to jest... Sam fakt, że w ogóle mi te książki bardzo przypominają Sandersona, to jest trochę takie moje nawiązanie też do tego, że mi do Gwiazd bardzo przypominało styl Jaya Kristoffa. I ja, wiecie, najbardziej kocham w Sandersonie ten jego sandersonizm, a tutaj mam wrażenie, że bardziej miałam Sullivana niż Sandersona. I ja wiem, że to może nie są dobre porównania i one prawdopodobnie nic Wam nie mówią, ale to są takie bardzo, bardzo wewnętrznie czuję to, o czym teraz mówię. Także mi czegoś po prostu brakuje w tych książkach, mimo tego, że są dużo, dużo bardziej rozrywkowe niż podstawowa trylogia i mam wrażenie, że też no, dużo więcej się w nich dzieje, chociaż one mają też takie przestoje, ale to jest normalne u Sandersona. Natomiast i bohaterów bardzo polubiłam, tylko istotność spraw, które oni rozwiązują, nie jest dla mnie aż tak priorytetowa. To znaczy, aż tak się nimi nie przejmuję. Wiecie, jak to jest. Jak się wciągniecie w jakąś książkę i coś się tam takiego strasznego dzieje, to potem wy to przeżywacie sami w sobie i jest jak jest, tak jak ja miałam w Z mgły zrodzonym. A tutaj po prostu, wiecie, słucham i mówię, okej, fajnie, że tak robicie, ale mnie to tam... Jakby to się nie wydarzyło, to nie wiem, co złego by się mogło stać. Może wiem, ale no, tak to już mam. I kolejna książka to było moje zakończenie trylogii Marty Kisiel. Ta trylogia, nie wiem, czy ona ma jakąś stricte nazwę, ale zaczyna się oczywiście dożywociem. I przeczytałam Oczy uroczne. I teraz ciekawostka, która nie jest związana z recenzją tej książki. To jest książka, którą jak kupowałam na aukcji, to miała napisane, że śmierdzi zalaną piwnicą. I ja się wtedy zastanawiałam, jakim cudem ktoś wpadł na pomysł, żeby tak opisać zapach. I to była prawda. Ta książka naprawdę kiedyś pachniała jak zalana piwnica i nie mogłabym tego lepiej ubrać w słowa. Ale byłam w szoku, jak ktoś na to wpadł w ogóle i napisał to właśnie w aukcji. Ta książka była za jakieś grosze, więc w ogóle spoko.
Już tak nie pachnie, już pachnie moimi książkami. Ale tak, jeżeli chodzi o Oczy uroczne, to tu chyba tego nie ma. Natomiast jeżeli chodzi o audiobooka, to od razu Wam mówię, że na początku Oczy urocznych jest Szaławiła, która również jest osobno w audiobooku. Także nie musicie słuchać osobno Szaławiły, możecie sobie po prostu puścić razem Oczy uroczne i Szaławiłę też przesłuchacie. Moim zdaniem Szaławiłę trzeba przeczytać, żeby zrozumieć, co się dzieje w Oczach urocznych, mimo że to jest tom 2,5. W Szaławiłej mamy, ten audiobook trwa 2 godziny, więc jest bardzo krótki. Ale w Szaławile mamy rozpoznanie, to znaczy zapoznajemy się z nowymi bohaterami, bohaterami, których nie było w poprzednich tomach i niestety wiąże się to z tym, że nie ma również bohaterów z pierwszego i drugiego tomu w Oczach urocznych. I to jest mój główny zarzut do tej książki, że mi po prostu brakowało tych bohaterów, z którymi ja się tak strasznie zżyłam i którzy tak bardzo mi pasowali, odpowiadali humorem i wszystkim co dookoła. Także to jest dobra książka, ale nie tak dobra jak Dożywocie. I mi po prostu tych bohaterów brakowało, brakowało mi tych żartów, mimo że te żarty tutaj też były, ale mam wrażenie, że w trochę mniejszym stopniu i trochę mniej mnie śmieszyły. Ale ogólnie nie w żaden sposób nie żałuję, że przeczytałam, że zakończyłam tę trylogię. No i teraz będę, jeżeli wydawnictwo Mięta będzie wznawiało, to będę chciała Toń, to się nazywa chyba cykl wrocławski. Tego będę chciała też słuchać, także mam nadzieję, że będą audiobooki właśnie Mięty. I chyba w ogóle książki też, bo chyba nie mam wszystkich. No i tak, przejdziemy do kolejnej książki, o której będzie bardzo krótko. Katia, nie, przepraszam, Róża na tropie, zagadka Ekspresu Polarnego. I w ogóle mnie tutaj jedna rzecz dziwi, także jeżeli ktoś wie, to dajcie znać, dlaczego zmieniono imię głównej bohaterki z Kate na Róża. Bo ja tego nie do końca jakby nie rozumiem zamysłu, ale może jest coś głębszego za tym. To jest historia bardzo króciutka. Ona też ma dużo mniejszy format niż standardowa książka. Coś fajnego dla osób młodszych, takich dużo, dużo młodszych, powiedzmy tak 6 lat, no może 6 to nie, bo jeszcze nie potrafią czytać, ale tak już dla osób, które ledwo co potrafią czytać, to myślę, że to będzie fajny pomysł. Historia dziewczynki, która jedzie razem z tatą do mamy na biegun północny i ona tam rozwiązuje zagadkę związaną z tym, że zaginęły trofea i zaginęły ciastka. No, nie jest to nic odkrywczego dla mnie, może fajne były ilustracje i to jest jakby to, dlaczego ja tę książkę w ogóle kupiłam, bo mi się bardzo te ilustracje podobały, także pod tym względem super, ale ja jednak jestem nieco za stara i też czytałam tę książkę w pojedynkę, bo gdybym może ją czytała z kimś młodszym, to bardziej by mi się spodobała. Ale na pewno jakiemuś dzieciaczkowi na święta myślę, że można kupić.
Kolejna książka to Kati, Kocia opiekunka, czyli książka, którą... Komiks właściwie, komiks, który przeczytałam w sumie na dwa posiedzenia. Historia dziewczynki, która próbuje zarobić na obóz letni, żeby pojechać do swoich koleżanek. Jej mama niestety nie ma aż tyle pieniędzy, żeby ją tam wysłać i ona chwyta się różnych prac, aż tu pewnego dnia trafia do pani, która w miejscu, gdzie nie można mieć kotów, ma ich 217. No i te koty są bardzo różne, ale one jakby... No, dużo śmiesznych rzeczy się tutaj dzieje. Natomiast mój główny <laughs> zarzut do tego komiksu i w sumie chyba jedyny zarzut, jaki mam, to to, że strasznie mnie drażniło, że są strony, na których nie ma tekstu, a są strony, na których tego tekstu jest aż dużo i aż on się wylewa ze stron. I dla mnie jakby strasznie mnie to gdzieś wewnętrznie drażniło i moje oczy i to mnie wyprowadzało z równowagi, to jest pierdoła. Jakby to nie ma żadnego znaczenia dla książki. Ale nie potrafię Wam określić, dlaczego aż tak mnie to drażniło. Może ja Wam znajdę taką stronę, żeby Wam powiedzieć, o co mi chodzi. O, na przykład tu. Tu jest mnóstwo tekstu i tego tekstu jest dla mnie za dużo. Patrząc na to, że na innych stronach tego tekstu aż tyle nie ma. Ale no jakby zrozumiem, jeżeli nie weźmiecie teraz poważnie tego, co powiedziałam. Ogólnie fajny komiks, bardzo przyjemny, też dla młodszych jak najbardziej. Dla osób takich, które chcecie zachęcić do czytania, które mają koty, żeby, wiecie, tak poczuły, co jest fajnego w czytelnictwie. O kolejnych czterech książkach nie będę Wam opowiadała, dlatego że jest osobny film na kanale i to jest poprzedni film. Jest to film o moim tygodniu z tajfunami, bo jestem tajfuniarą. I mówiłam tam o kameliowym sklepie papierniczym, który oceniłam na 4 gwiazdki albo 3,5. Nikt nie odpisuje, które oceniłam na 4,5 gwiazdki, o Zmierzchu, który oceniłam na 3 gwiazdki i o Przeklętym Króliku, który również oceniłam na 3 gwiazdki. Więcej o tych książkach opowiadam właśnie tam. Trochę mówię, co mi się nie podobało, co ja sama dostrzegam, czego mi brakowało i co mi się najbardziej, najmocniej podobało w Nikt nie odpisuje. Także tam jest dużo o tych książkach, nie będę tutaj jakby się powtarzała, bo nic nowego bym nie wymyśliła. No i dwie ostatnie książki to są książki, które jedna z nich jest typowo docelowo dla dzieci, a o drugiej powiem za chwilkę. Pierwsza to jest Dziadek do orzechów i świąteczne machlojki Mysiego Króla. To jest książka, która ma 24 rozdziały, więc jest idealna na adwent. Jeżeli macie, to wiecie, dzisiaj jest 3 grudnia, no to musicie nadgonić tylko jeszcze 3 rozdziały. Jest dostępny audiobook czytany przez Janusza Zadurę. Coś fantastycznego, jeżeli macie kogoś młodszego w domku. To jest oczywiście retelling Dziadka do orzechów. Trochę się bardziej skupiamy tutaj na Świętym Mikołaju i na myszach, które chcą zniszczyć świat.
Przyjemne, fajne, chociaż ja ogólnie <laughs> jakby moim problemem jest to, że ja nie przypadam za dziadkiem do orzechów, więc też jakby no nie wszystko mi się tutaj podobało. Natomiast bardzo doceniam, bo nie da się ukryć, że ja lubię, jak są takie relacje między rodzeństwem, tak są przedstawiane jak tutaj, bo jednak, wiecie, niby się nie lubią, niby się nawzajem denerwują, ale mimo wszystko no, zależy im na sobie i są dla siebie najważniejsi. To jest fajna książka, jeżeli macie jakiegoś pięciolatka, czterolatka i chcecie adwent w jakiś inny sposób świętować niż czekoladkami codziennie, to tutaj, no tak jak mówię, 24 rozdziały, bardzo fajne, bardzo przyjemne, no i też nie ma nic takiego strasznego, co by mogło gdzieś przerazić młodsze osoby, także absolutnie wspaniała książka dla takich osób. Myślę, że starsze osoby też będą miło spędzały czas przy niej. No i jak chcecie, no to tak jak mówię, audiobook przez Janusza Zadurę. Jodzio, bardzo fajny. Ja lubię ogólnie Janusza Zadurę właśnie w takich wydaniach książek dziecięcych, czy też już młodzieżowych. Nie przepadam za jego głosem, jeżeli chodzi o te dorosłe, bo się bardzo po prostu przyzwyczaiłam i do Baśnioboru, i do Jagi, które to właśnie książki on interpretował i ten jego głos tak strasznie mi pasuje. Trochę też mi przypomina czasami Piotra Fronczewskiego. Wiecie, tak się czuję, jakbym słuchała Piotra Fronczewskiego, jak byłam mała. Ale to też takie moje jakieś widzimisię. To jest książka ostatnia, o której Wam tutaj dzisiaj powiem. Opowieści tajemnicze i szalone Edgara Allana Poego. To jest książka, którą ja kupiłam, bo mi się bardzo podobają ilustracje. Bardzo mi się podoba ta okładka. Z tyłu jest kot na cmentarzu. I w środku tej ilustracji no są o, mam zakładkę nawet. Są fantastyczne, po prostu wyglądają przepięknie. Trochę mi przypominają Tima Burtona, a to jest mój ulubiony reżyser. No, coś idealnego dla mnie. Tutaj to są ilustracje Chrisa Grimley'ego. Bardzo mi się to podobało. To oczywiście było moje w ogóle pierwsze starcie z historiami Edgara Allana Poego i życzyłabym sobie, żebym w tym roku chociaż zaczęła te jego opowiadania, żebym może właśnie zimą wszystkie przeczytała. I tutaj jakby no, niestety już mam zdradzone te dwa najważniejsze opowiadania, albo nawet może w sumie jedno, bo znałam Zagadkę domu Usherów, wiedziałam, że jest taka książka, bardzo chciałam ją przeczytać. Znam już rozwiązanie, no bo przeczytałam trochę streszczenie, bo to nie da się ukryć, że to są nieco takie streszczenia tych opowiadań, ale zachęciło mnie to bardzo mocno do poznania oryginału, bo strasznie mi się podobało rozwiązanie Zagadki domu Usherów i bardzo mi się podobało pierwsze opowiadanie, czyli pierwsze i kończące najbardziej do mnie przemówiły, czyli Czarny Kot. No wspaniałe było to opowiadanie, jak ono mnie zaskoczyło, jakie ono ma ilustracje, jakie ono było mądre i w ogóle Poruszyło mnie straszliwie. Nie wiem, na czym urwało mi nagrywanie, ale jest to przepiękna książka i pod kątem wizualnym, i sam zamysł bardzo mi się podoba, no bo tak jak mówię, trochę mnie to zachęciło jednak już do w końcu sięgnięcia po oryginały i po te powieści Edgara Allana Poego, które chcę przeczytać od 11 roku życia. No i słuchajcie, to by było na tyle. Jeszcze przeczytałam jedną książkę w tym miesiącu, książkę w języku angielskim, ale o niej będę Wam opowiadała w innym filmie i nie chcę tutaj Wam nic zdradzać. Ale tak jak mówię, to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie mi znać w komentarzach, jakie książki Wy przeczytaliście w grudniu. Ja sobie bardzo chętnie poczytam te komentarze. Dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście. Cześć!